Chciałabym opowiedzieć pewne wydarzenie, które przeżyłam niedawno, a które nie da się moim zdaniem zinterpretować naukowo. Zaczęło się normalnie. Wsiedliśmy z mężem do samolotu, aby polecieć do Krakowa. Co nadprzyrodzonego może się zdarzyć z własnym mężem, pytacie zapewne. Posłuchajcie cierpliwie. Samolot ruszył o oznaczonej godzinie. Pogoda była ładna. Współpasażerowie nieciekawi. Mąż czytał gazetę. Słowem nic nie zapowiadało niesamowitego zakończenia tego, wydawałoby się, najnormalniejszego lotu. Przyznam szczerze, że nie bardzo pewnie czuję się w powietrzu i chętnie skracam sobie czas podróży pogawędką. Ale z kim? Mąż jak zacznie czytać, to można przy nim trupem paść. Nawet się nie uśmiechnie. Tak więc byłam wydana na pastwę złych przeczuć. W dodatku ten cały samolot był podejrzany. Podzieliłam się z mężem wątpliwościami. Słuchaj, ten samolot jakoś dziwnie skrzypi. Mąż wsadził głębiej nos w gazetę. Mógłbyś się zainteresować, powiedziałam dobitnie. Czym? Że skrzypi. Co skrzypi? Samolot. No to co? Niech sobie skrzypi, powiedział mąż i zjadł cukierka. Ale to jest polski samolot! Krzyknęłam. Jeszcze się rozleci! Co ci do głowy przychodzi? Tak? Co mi do głowy przychodzi? Kupiłam polskie buty. No to mi się po tygodniu rozleciały. Ale tydzień w nich chodziłaś, a tym samolotem lecimy tylko godzinę. Zadowcipkował idiotycznie mąż i zadowolony z siebie czytał dalej gazetę. Tymczasem samolot zaczął się kiwać. Kiwał się i kiwał. Ogarnął mnie nowy niepokój. Słuchaj, czemu ten samolot tak się kiwa, co? Może pilot jest pijany? Na pewno nie. Dlaczego? Bo by go nie dopuszczono. A jak ten, co go miał nie dopuścić, też był pijany? To byłby wyjątkowy zbieg okoliczności. Pomimo grozy sytuacji wybuchnęłam zjadliwym śmiechem. Rzeczywiście, musi być wyjątkowy zbieg okoliczności, żeby u nas się znalazło dwóch pijanych facetów. Ale dajmy na to, że nawet ten pilot jest trzeźwy. To i tak może mu się silnik zepsuć. Słuchaj, co będzie, jak mu się silnik zepsuje? Jest drugi silnik. A jak ten drugi też się akurat zepsuje?
To się ląduje w polu. A jak nie ma pola? To się ląduje na łące. A jak nie ma łąki? To się wybiera możliwie najodpowiedniejsze miejsce. A jak akurat są same nieodpowiednie miejsca? Od tego jest pilot, już on sobie poradzi. A jak akurat pilotowi zrobi się słabo, jest drugi pilot. A jak akurat się zepsują obydwa silniki, nie ma żadnego odpowiedniego miejsca do lądowania i obydwu pilotom zrobi się słabo, wtedy zginiemy nagłą i gwałtowną śmiercią. Piloci też? Też. Bardzo dobrze. Na drugi raz będą uważali. W tym momencie przez zamknięte okno do znajdującego się w powietrzu samolotu wsiadł jakiś pan. Jakiś pan o złotych kędziorkach, spowity w długą niebieską szatę. Z ramion wyrastały mu białe skrzydła. Spojrzał na mnie i spytał melodyjnym głosem, który z panów jest mężem tej pani? Ja, odpowiedział mój mąż i złożył gazetę. Pan pozwoli za mną, idzie pan żywcem do nieba. I obaj wysiedli przez zamknięte okno. No i kto mi to wytłumaczy naukowo?